Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy na koncie Placuszkowskiej. Zapraszam do jej kanału Placuszkowska M S P, będziecie mieli w opisie. Tak, postanowiłam nagrać taki odcinek. Um, I co, logujemy się. Czekamy, czekamy, czekamy. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Wow, loguję się. Tak. Oj, miałam posterka. A ten dzisiaj nie kręcę już. Okej. A to pewnie komuś pozdro. Okej, nieważne. To jej nie odbieram. Eee... Zobaczymy, zobaczymy tę rozmowę ekscytującą. Zaraz jej powiem, że to ja. Um, nagrywam tu Puk. Zapraszam na kanał. Chamska reklama. Okej. Dobra, nieważne. Nie, co ja robię? Jest dosyć wcześnie, nie wiem, czy ktoś powie. Nie. Tak, to jest moje konto. Ktoś tu pisał do mnie. Słucham. Hej, nagrywam. Dobra. <laughs> Aha, dobra, jak placek przyjdzie, no to ten, nieważne. <laughs> Ze spoko.
<laughs> Okej. Co my tutaj możemy porobić? Zmienić jej outfit nie będę raczej. Urodziny ma. A, to wszystkiego najlepszego. Damy jej ten. Um, pozdrawiam Patty, yy, wykrzyknik M S P. A. Okej. Idę, dobra, idę, idę już. Nie umiem pisać, nieważne. Okej. Prosim bardzo. Tak. Tutaj nie czytam tych wiadomości, bo to nie moje. <laughs> Dobra, nie wiem, wejdźmy sobie na czat. To powie hej it. A ja jej dam prezent. Jak ma urodzinki. Tu, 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 ru, ru, tu, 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 tu. Um, co by jej tu dać? Dać. Okej, postanowiłam jej takie coś dać. Co to jest? Nie wiem. To jest jakiś chyba kurtałka. Proszę. Dobra. Tu, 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 ru, ru. No, jestem na dwóch kontach, no. Dobra, już tutaj jestem, bo od, o, tutaj chodzi o ten odcinek, tak. Dobra, napiszmy sobie, że nagrywamy. Kto nam tutaj powie hej it?
Nikt nie powie hej, it's okej. Jeszcze raz napiszę. Nagrywam, halo. Chyba nikt, dobra, nieważne. <laughs> Wychodzimy. Tu, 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 tu. Pójść do jakiegoś... Nie. Może... Zakup też nie. Hm. Co by tutaj porobić? Sprawdźmy sobie może kogo mam znajomych. Takich sławnych. O, Majunę trzynaście. Wow, wow. Balonowa? Nie znam jej. Właśnie chciałam wam powiedzieć, że nie umiałam znaleźć Shiny i nie wiem, co się stało ze Shiny, bo jej tutaj nie ma. Ona miała chyba pięćdziesiąty szósty, a jej tu nie ma. No nie ma, nie widzę jej. Jeśli coś wiecie o Shiny, co się z nią stało, no to mi piszcie w komentarzach. Um, no i smutno mi trochę, bo nie wiem, gdzie ona jest i ja ją miałam znajomych i nagle jej nie mam i smutek bardzo. Nie wiem, co się z nią stało, serio. Dobra, kogo ma? O, ma tego... Halo, cygo... Wej, nieważne, wiecie, o co chodzi. <laughs> Nie umiem czytać po prostu. Ma sami. Piękną Martę ma. Wow. Nie ma jej. Etię. <laughs> Ostro. Co to właśnie się u niej dzieje? Roxy. Teraz live na kanale? Co? Dobra, nieważne. Okej, to to by było na tyle z tego odcinka. Nie wiem, czy wam się podały, podobał. Jeśli się nie podobał, nie dawajcie łapek w dół, tylko, tylko nic nie zostawiajcie. A jak wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. I zapraszam y, znowu na kanał Placuszkowskiej, czyli Placuszkowska M S P. Będziecie mieli w opisie, możecie sobie zobaczyć. Ma już sto subów i myślę, że wbijemy jej aż dwieście i może nawet i tysiąc. I na pewno będzie dobrze. <laughs> Więc dziękuję wszystkim za oglądanie i a, jeszcze, jeszcze jedno. Placuszkowska nagrała odcinek na moim kanale, więc sobie też możecie zobaczyć. Link będziecie mieli w opisie do tego, jak Placuszkowska grała na moim koncie. I dziękuję wszystkim za oglądanie i pa pa!